Dzień dobry, witam w kolejnym spotkaniu z książką, z książką dla dzieci, gdzie pokazuję Wam ciekawe ilustracje i to, na co warto zwrócić uwagę, albo co przyciągnęło moją uwagę i chciałabym się z Wami tym podzielić. Jak wiecie, pracuję na oddziale dla dzieci i młodzieży i zawsze z chęcią miłą przechadzam się po dziale, wyszukuję różne książki. Nawet w dziale lektur można znaleźć taką małą ilustratorską perełkę. Tutaj mamy książkę przygotowaną specjalnie na taki świąteczny czas. Jak wszyscy pewnie już widzą, jest to opowieść wigilijna Charlesa Dickensa. Natomiast wybrałam ją nie tylko ze względu na treść, ale i przede wszystkim na ilustracje wyjątkowe wykonane przez pana Roberta Ingpena. Pan Inkpen jest Australijczykiem, który bardzo wiele zleceń dostaje na ilustracje i wykonuje je naprawdę wyjątkowo i po mistrzowsku. Jest to ilustracja wykonana tradycyjnymi technikami, jak już pewnie widzicie na okładce, i charakteryzuje się nawet takim sporym realizmem, czyli jest zupełnie inna od tych książek, które wcześniej Wam pokazywałam. Tu myślę, że sobie teraz przejdziemy już do analizowania poszczególnych ilustracji. Zapraszam. No to zaczynamy. Opowieść wigilijna Charlesa Dickensa opowiada historię pana Scrooge'a. Już samo jego nazwisko sugeruje w, w brzmieniu, w trochę w taki sposób, że jest on może trochę niesympatyczną postacią. Kto zna opowieść wigilijną, ten na pewno kojarzy, co się tam działo, a kto nie, ten się zaraz troszkę, troszkę tylko przekona. Tu mamy właśnie głównego bohatera, co jest też dobrym pomysłem na przygotowanie okładki, czyli pokazanie nam, o kim ta historia jest i to właśnie ten pan jest głównym bohaterem. Widzimy również pięknie pruszący śnieg i miejsce, w którym to wszystko się rozgrywa. Ale najpierw chciałabym Wam pokazać taką małą ciekawostkę, którą możemy znaleźć w wielu książkach, ale nie we wszystkich. To jest taki list, taka notatka od ilustratora, który chce nam powiedzieć tak naprawdę, jak mu się te ilustracje przygotowywało. I pan Inkpen tutaj wyraźnie zaznaczył, że w swojej pracy bardzo często posługuje się tą samą techniką, metodą, wykorzystuje te same narzędzia. Natomiast kiedy zlecono mu przygotowanie opowieści wigilijnej, wiedział, że tak już nie będzie, że będzie musiał podejść do tej historii trochę inaczej. Trochę więcej czasu poświęcić na ilustracjami, dlatego że ta treść jest też charakterystyczna i specyficzna i bardzo można dobrze oddać ją na ilustracjach, natomiast trzeba faktycznie nad tym pomyśleć.
I tutaj pierwsze, co zwróciłam uwagę, to, że pan Inkpen w swoich pracach przywiązywał właśnie dużą wagę do tego, aby pokazać, jak wyglądało życie też w tamtych czasach. Że ludzie siedzieli na przykład przy świecach, że często ich twarze były właśnie zmęczone, przepracowane, że były to trochę cięższe czasy niż obecnie. I pokazywał właśnie to na przykład poprzez takie bardziej realistyczne pokazanie tego na twarzach. Widzicie? Wszystko tutaj bardzo dobrze widać. Chciałam Wam też pokazać i zwrócić uwagę, że tu mamy typ ilustracji, która jest zupełnie oddzielona od tekstu i zajmuje również całą stronę, natomiast ten tekst nie opływa właśnie już ilustracji. To jest charakterystyczne dla książek już dla dzieci w starszym wieku. Młodsze dzieci mają zazwyczaj ilustracje na całą książkę. W książce tej pojawia się trochę grozy, trochę strachu i element duchów. Do pana Scrooge'a przybywają różne dusze, duchy, które w jakiś sposób chcą na niego wpłynąć i pokazać mu, co robi źle, co może zrobić lepiej, co było wartościowe w jego życiu, a o tym zapomniał. Jak narysować ducha? Nie jest to łatwe zadanie. Słuchajcie, trzeba trochę tego ducha przedstawić tak, jak my go sobie wyobrażamy. Autor oczywiście mógłby zrobić jakąś postać z zaświatów, natomiast czytelnik mógłby tego nie rozpoznać na ilustracji. Dlatego poszedł troszeczkę w taką tradycyjną konwencję i stworzył postać białą, trochę przezroczystą, świetlistą. Ale nie użył jedynie, powiedzmy, farby i zamalował wszystko na biało, czy zostawił w tym miejscu puste miejsce. Chciał pokazać przezroczystość, więc po prostu poprzez tą postać narysował na przykład delikatne kreski desek podłogowych, jakieś elementy szafki i wtedy mamy już wrażenie, że my patrzymy przez tą postać. I ja to widzę. Wy widzicie? Mam nadzieję, że tak. Przejdźmy sobie dalej. Tu również mamy ducha. Spójrzcie, w jaki fantastyczny sposób jest przedstawiony. Zobaczcie, że widać nawet kreski, które wykonywał ilustrator. To jest faktycznie praca wykonana tradycyjnie, nie komputerowo. Oczywiście nie w każdej książce ilustrator siedzi i pędzelkiem maluje, tylko są wykonywane na przykład skany, zdjęcia. Wszystko jest przygotowywane do tego, aby móc to drukować. Natomiast bardzo fajne jest to, że my możemy faktycznie zobaczyć, jak ten pędzel, kredka czy ołówek nawet po prostu w ręce ilustratora się poruszał. I jak fantastycznie przedstawił światło. Plama po prostu pustego miejsca, a daje taki wspaniały efekt.
Następne, co Wam chciałabym pokazać, to taki typ ilustracji. Dla mnie jest to coś wyjątkowego, ponieważ jak obserwujemy tutaj na przykład tą poprzednią ilustrację, o, widzicie pełno kolorów. Tło, każda postać ma troszkę inny odcień, są szczegóły. Natomiast to wygląda jak szkic. W ten sposób ilustrator może przedstawić chociażby wspomnienia. Wspomnienia, czy coś, co powstaje w głowie naszej postaci, jakieś obrazy. Kiedy my zamykamy oczy, dosłownie też nie widzimy wszystkiego tak jak w rzeczywistości, kiedy je otworzymy. Są to pewne rzeczy, pewne postacie, które przebiegają przez nas, nasz umysł, nasze wspomnienia. Jedne na drugie się nakładają. I to można było wykonać właśnie przy pomocy chociażby zwykłego ołówka, który pozwala na zrobienie ilustracji w jednym stylu, w jednym kolorze, w jednej stylistyce. Natomiast przedstawia każdą postać trochę inaczej, mniejszą, większą, przepływającą jedną przez drugą. Jedna zanika, inna się mocniej pojawia. Bardzo dobry pomysł hmm, doświadczonego ilustratora. I teraz chciałabym Wam pokazać coś wyjątkowego w tej książce. Bo jak wszyscy wiemy, historia jest dosyć z początku smutna, mroczna. Naszego pana Scrooge'a poszczególne duchy zabierają do różnych fragmentów jego życia, do wspomnień oraz do przyszłości i pokazują mu, jak to wszystko będzie wyglądało lub co było nie tak. I te podróże są właśnie zaznaczone chociażby kolorami. Spójrzcie, tu pan Scrooge, jedyna żywa postać na ilustracji, ma w sobie właśnie tą kroplę życia zaznaczoną chociażby przez ten czerwony szalik. Wszystko jest szare, ponure, tak jakbyśmy byli na granicy właśnie świata y, cielesnego i tego y, duchowego, tego świata właśnie duchów. A tutaj pan Ebenezer, będąc główną postacią, jest właśnie osobą żyjącą. Widać ponurość, widać smutek, żal i coś, czego by na pewno ten bohater nie chciał osiągnąć. Natomiast kiedy książka dobiega końca i fabuła staje się bardziej radosna, wpływ, który miały postacie na głównego bohatera, faktycznie przyniósł odpowiedni efekt. Zobaczcie, jak się kolory zmieniają i ilustracja z szarego, brzydkiego na świetlisty, wręcz prawie złoty kolor. Jest dużo radości, ciepła, przyjemności, rodzinnej atmosfery. Tutaj również postacie nie mają charakterystycznych kolorów skóry, czy na przykład kolorów sukni. Zieleń girlandy nie jest zielona. Natomiast my odczuwamy przy pomocy tylko jednego koloru prawdziwe ciepło, radość. I tak też właśnie było w historii. I to pokazał nam ilustrator, przechodząc ze smutku do radości. To jest już koniec naszego spotkania z książką. Mam nadzieję, że Wam się podobała i mimo że historia momentami, a nawet na początku jest dosyć smutna, ma trochę grozy, to odnaleźliście w niej światło, tak jak i ja. W ilustracjach zobaczyliście przemianę głównego bohatera i tak jak i on, z chęcią miłą zasiądziecie teraz do wigilijnego stołu z własną rodziną, pomyślicie o samych pozytywnych rzeczach i spędzicie ten czas naprawdę przyjemnie. Pozdrawiam i życzę wszystkiego najlepszego i wesołych świąt.